Kocham cię, kochanie moje, to rozstania i powroty, i nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię. Miłością zmieniaj świat, to jest najlepszy czas. Nie pozwól, aby zgasł żar, który w sercu masz. Miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość, kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość, kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze. Kiedyś znajdę dla nas dom z wielkim oknem na świat. Znowu będziesz ufał mi, nie pozwolę ci się bać. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem. Być tam, zawsze tam, gdzie ty.